Siemano, witajcie, ja nazywam się Borowik i sobie gramy w Party Games na serwerze hypixel kropka net. Oczywiście, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, możesz zasubskrybować ten kanał i zostawić taktyczną łapkę w górę i napisać jakiś fajny komentarz, a ja przypnę wam serduszko. A ja już nie przedłużam i zapraszam was wszystkich do oglądania. Dobrze, gra nam się już rozpoczęła i na początku co musimy robić, to po prostu e, strzelać do takich zombiaków, czy tam po prostu do, do mobów. I o właśnie teraz strzelamy. Zapewne nam się nie uda, przynajmniej mi się nie uda, ponieważ no nie jestem jakiś dobry w strzelaniu. I to jeszcze z łuku. O, zabiłem jednego zombie. Czy uda się drugiego? Nie, ale mamy trzecie miejsce. Bardzo fajnie. E, no, krótka było. Dobrze, teraz co tam mamy? Złap tyle monet, ile potrafisz. Pierwsi... Aha, pierwszy... E, pierwsze miejsce zajmuje osoba, która będzie miała czterdzieści e, monet. Nie. Co to? O nie, nie uda się, ale tutaj na pewno taki się uda. Dobra. O, udało się. Nie, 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 nie udało się. O nie. O, udało się. Tutaj też się udało. Kolej. E, spadłem. O, ale się wybiłem. I chyba trafiłem czerwony. Nie wiem. Aby przynajmniej trzecie miejsce zdobyć. Poluję na tego żółtego. O, przynajmniej zdobyłem trzecie miejsce, dobra. Przetrwaj padający śnieg, stając pod bezpiecznymi punktami. Aha, czyli będzie po prostu spadał śnieg. Nie, a tutaj! Aha, dobra, to ja mogę sobie tak stać. Wow! <laughs> O, aha. Teraz ja lecę tutaj. Zapewne, o, tutaj też. Skin Dreama się pokazał. Kolejny, o! Teraz tutaj. Ja się tak zawsze tutaj boję. O, o, o. Teraz może spadać. E, o. Szybko, Borowik. Nie! <laughs> To jest bardzo szybko.
O nie, nie. O nie, nie udało się. Dobrze, zapomniałam włączyć nagrywanie, ale już jest wszystko dobrze. E, Tutaj chodzi o to, że po prostu jeździmy na świnkach i musimy zabić e, tutaj graczy. Zabijam. O. Nie, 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 nie. O nie. No niestety. Aha, a tutaj sobie osoby awkują. Tutaj trzy. No niestety trzeciego miejsca nie będę miał. No niestety, bo tutaj osoby sobie awkowały. No smutne trochę. <laughs> Teraz tutaj i ta osoba pewnie będzie miała pierwsze miejsce. Tak, no niestety, ale nie mam pierwszego, e, trzeciego miejsca, ani nic w tym stylu, nie jestem po prostu w tabeli. Dobra, zdobądź jak najwięcej ziemi za pomocą motyki. Aha, już wiem, o co chodzi, że po prostu będziemy musieli tak motyki, motyką i tak wiecie. E, zaznacza się ta wełna? A, tutaj. Serio? Ja lecę tutaj, by stale, żeby nikt mi tutaj... Okej, i ja mu teraz tak to obuduję, jakby. Sobie taką malutką strefę zrobię. Okej, i lecimy też tutaj. Nie zamkniesz mnie. Jak ten typo szybko leci. Dobra, teraz ja sobie tutaj wypełnię, bo mam bardzo dużo. O. Wypełniam. Chyba trochę już mnie zamknęli. Już nie mogę. Ale jest, to mamy trzecie miejsce, jest superowo. Wow, udało się. Strąć innych graczy z mapy. Uważaj na nogi, lód może się pod nim topić. Aha. A, czyli takie coś chyba. Bodajże. Okej, już jednego nie ma. Jak fajnie, że są osoby, które awczą. O, tu, trochę tutaj. A, nie, nie, ale mnie typ. Ja nie mogę. Co chłop zrobił? Ale chyba będę miał trzecie miejsce. Tak, mamy trzecie miejsce, jest dobrze. Znowu mamy trzecie miejsce, jest bardzo dobrze. E, aha, tutaj chodzi o to, że po prostu tutaj nam się pokaże, co mamy skraftować i mamy to skraftować. W skrócie, okej. Teraz tak i teraz tutaj.
Yy, robimy to. I szybko. Kupuj, kupuj. Halo. Co teraz? Łuk! Łuk. O, teraz tutaj. Tutaj. I to. Kraftujemy szybko. Niestety ja speedrunnerem nie jestem. Jak to się kraftowało? Aha. Już zapomniałem. Nie, tutaj nie będziemy mieli za nic trzeciego miejsca. Dobra, kupuj ten łuk. Mordo, ok? Kupiłeś? Teraz żelazo. Tutaj żelazo. Teraz tutaj. O. I teraz mieliśmy zrobić spodnie. Tak, idealnie nam starczy. O. Teraz to. Nie, to. O. I teraz tak. I buty. Buty, buty. Teraz hełm. Przepraszam, że nic nie mówię, ale no jak widzicie, muszę się tutaj naprawdę skupić. A co tu mi się robi? Aha, nie wiem. E, hełm. Jest! Mamy trzecie miejsce. Już myślałam, że nie będę miał tego trzeciego miejsca, ale się udało. E, nurkuj. Zdobądź punkty lądując w basenie. Aha. Nie wiem, o co tutaj chodzi. A. Czyli tak mamy po prostu spadać. To jest proste, podobne do e, takiego e, jednego trybu, chyba Gravity to się nazywał na The Hive, tylko że to jest no prostsze. Okej, ja ląduję tutaj. O! Nie, pudło.
Udało się. Teraz tutaj. Pudło, niestety. Nie udało się. Tutaj się już udało mi. Ach, myślałam, już było bliziutko. Okej. Niestety, ale było tak blisko. Ale mamy i tak trzecie miejsce, więc się bardzo cieszę z tego powodu. Tutaj ludzie diaksami. I wy... I halo? Co tam? Aha, udało się. Chyba mam trzecie miejsce. Dobrze, no to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!